Witam wszędzie ćwiczący na kolejnym odcinku o bólach. Tym razem o bólach przedramienia, łącznie z łokciem. Mówiliśmy o dłoniach i będziemy do tego jeszcze wracali. A teraz o tym odcinku, w którym znajdują się również tak zwane utajone bóle, które niejednokrotnie opisuję w niektórych moich książkach. Czyli ból przedramienia. Jedna pani opowiadała mi, że chwyciła któregoś dnia siatkę z zakupami i niemalże wypuściła ją z rąk, bo tak zabolała ją ta część przedramię. Jak to zdziwiła się, opowiadała mi później, przecież nigdy mnie nie bolało. Tak to właśnie jest. Któregoś dnia może się zacząć. Dlatego też nie próżnujemy i w każdym tak zwanym międzyczasie masujemy sobie samemu przedramię. Wykonujemy masaż akupresurowy przedramienia. Co następuje? Ręką lub kciukiem i palcami drugiej ręki masujemy miejsce przy miejscu od nadgarstka w kierunku łokcia w kilku rzędach przedramię. Tak jak mówiłem, możemy się zdziwić, jak w niektórym miejscu, o, na przykład tu, zaczęło mnie coś boleć, a nawet nie wiedziałem, że ten ból tu jest. Siedziało tam jakieś napięcie, które wcześniej czy później musiałoby wyleść, dać mi znać takim już bólem właściwym. Palce i kciuk posuwistym ruchem, takim lekko wibracyjnym, od nadgarstka ku górze. Dłoń, rękę, ramię masujemy zawsze od dołu ku górze. Z powrotem lekki, tylko taki ruch. Palce podpierają, kciuk pracuje, zabezpieczony tutaj w stawie, nie tak, bo staw będzie bolał, tylko tak. Taki chwyt. I o. I miejsce przy miejscu spokojnie. Jak zaboli, głęboki wdech i wydech. W kilku rządkach. Jeden rządek, drugi rządek, bo ramienia na raz tu nie weźmiemy tak na szerokość, tylko miejsce przy miejscu.
I znowu pokazuję, że można to sobie zrobić wszędzie, w parku na ławce, w poczekalni czekając na autobus czy jakiś inny środek komunikacji. Gdziekolwiek, siedząc przed telewizorem. O. I znowu palcami. Czyli palce i dłoń pokrzywką ku górze. Ładne, piękne, soczyste ruchy. Dochodzimy do łokcia, obmasowujemy go ładnie drugą dłonią, kilkakrotnie, kilkanastokrotnie. O, teraz palcami i dłonią. Palce podpierają, a kciuk obmasowuje łokieć. Tutaj te miejsce przy zgięciu, przy stawie. Dokładnie, bo tu mogą znajdować się bóle. Później rozgłaskiwujemy, głaskamy całymi powierzchniami palców dłoni. O. Różne ruchy. W innych odcinkach pokażę jeszcze inne metody, jeszcze inne sposoby. I przechodzimy do drugiego ramienia. Przedramienia lewą masujemy prawą. O, a wracając do ćwiczeń rozciągających, o jakich często wspominam, bo jest to nieuchronna część naszych ćwiczeń, w ogóle ćwiczeń gdziekolwiek fizycznych. Rozciąganie, teraz na mnie, potrzebne jest, bo jak chcę się podrapać po ramieniu, czy kapturze, czy karku, czy rozmasować, to znowu nie sięgnę, o, nie sięgnę, bo zardzewiał mi łokieć i ramię, bo nie ćwiczę, bo nie mogę dalej podnieść. Muszę podnieść, drugim sobie trochę pomóc, o, i już jestem daleko i tu mogę sobie rozmasować każdą część. Ugnieść, nacisnąć. Dlatego ćwiczenia rozciągające są nam tak potrzebne. Do tego wystarczy kawałek sznurka albo patyka. Zademonstruję kilka ćwiczeń z kijkiem, sznurkiem. Każdy ma to w domu i ma pod bokiem, przy sobie, w samochodzie. Na dzisiaj dziękuję.